Gdy Marlene Dietrich pojawiła się na ekranie na przełomie lat dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, było jasne, że nie jest kolejną aktorką, którą system może łatwo uformować. Jej chłodny magnetyzm, niski głos i androgyniczna elegancja łamały wszystkie obowiązujące schematy kobiecości. W Niemczech, które coraz szybciej zmierzały w stronę totalnej kontroli ideologicznej, taka postawa była nie tylko ryzykowna, była niebezpieczna. Dietrich zrozumiała to szybciej niż inni. I właśnie dlatego jej historia zaczyna się od wyboru, którego cena była ogromna. Po sukcesie Błękitnego Anioła stała się narodową gwiazdą. Władza szybko dostrzegła w niej idealne narzędzie propagandowe, piękna, rozpoznawalna, niemiecka. Propozycje współpracy z reżimem nie były plotką ani domysłem, były faktem. Dietrich miała stać się twarzą nowych Niemiec, ikoną eksportową, dowodem kulturowej potęgi państwa. W zamian oferowano jej bezpieczeństwo, pieniądze i nietykalność. W świecie, w którym większość artystów podporządkowywała się bez sprzeciwu, była to oferta nie do odrzucenia. A jednak ona powiedziała nie. Ten gest był aktem odwagi, ale też wyrokiem. Dietrich opuściła Niemcy i związała się z Hollywood, przyjmując obywatelstwo amerykańskie. Z dnia na dzień przestała być nasza. W kraju, który nie tolerował nielojalności, oznaczało to jedno symboliczne wymazanie. Niemiecka prasa przestała o niej pisać, a jeśli już się pojawiała, to w tonie zdrady. Dla władzy była zdrajczynią, dla części społeczeństwa kobietą, która odwróciła się od własnego narodu w imię kariery. Prawda była jednak bardziej złożona. Dietrich wybrała niezależność w świecie, który żądał posłuszeństwa. Hollywood dało jej sławę, ale nie wolność absolutną. Tam również funkcjonował system, inny, bardziej elegancki, ale równie bezlitosny. Aktorka musiała negocjować swoją pozycję, walczyć o rolę, kontrolować wizerunek. Różnica polegała na tym, że mogła mówić nie bez strachu przed politycznymi konsekwencjami. W czasie wojny otwarcie wspierała aliantów, występowała dla żołnierzy na froncie i stała się symbolem sprzeciwu wobec totalitaryzmu. Tym samym przypieczętowała zerwanie z dawną ojczyzną. Po wojnie próbowała wrócić do Niemiec, ale spotkała się z chłodem i wrogością. Publiczność nie wybaczyła jej niezależności. Nie pasowała już do narracji ofiary ani bohaterki. Była przypomnieniem trudnych wyborów, których wielu nie miało odwagi dokonać. Dietrich zrozumiała wtedy coś brutalnego: sława nie chroni przed zemstą systemu, a wolność artystyczna ma swoją cenę, często płaci się ją samotnością. Zarah Leander nie była Niemką z urodzenia, ale stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy niemieckiego kina lat trzydziestego stycznia początku czterdziestego.
Jej niski, dramatyczny głos i monumentalna uroda idealnie wpisywały się w estetykę epoki, która ceniła patos, siłę i jednoznaczność przekazu. W przeciwieństwie do Marlene Dietrich, Leander nie postawiła na otwartą konfrontację z systemem. Wybrała inną drogę, drogę adaptacji, która przyniosła jej błyskawiczną sławę, ale też długofalowe konsekwencje, których nie dało się już cofnąć. Gdy przyjechała do Niemiec, kino było już ściśle kontrolowane przez aparat państwowy. Produkcje filmowe miały spełniać określoną funkcję, budować morale, wzmacniać pożądane wzorce i odwracać uwagę od rzeczywistości. Leander, obdarzona potężnym głosem i sceniczną charyzmą, okazała się idealna. Obsadzano ją w rolach silnych, lojalnych kobiet, które cierpią, ale nie buntują się, kochają, ale pozostają wierne porządkowi. Publiczność ją uwielbiała, a władza tolerowała, a nawet promowała jej obecność, bo była użyteczna. W przeciwieństwie do wielu niemieckich aktorek Leander zachowała formalną neutralność polityczną. Nie należała do partii, nie wygłaszała manifestów. I właśnie ta pozorna apolityczność stała się jej tarczą. System nie wymagał od niej deklaracji, wystarczało, że grała. Filmy z jej udziałem trafiały do kin masowo, a jej piosenki rozbrzmiewały w radiu. W zamian otrzymywała przywileje, bezpieczeństwo i status, o jakim inni mogli tylko marzyć. Cena była ukryta i ujawniła się dopiero później. Po wojnie sytuacja odwróciła się gwałtownie. To, co wcześniej było neutralnością, zaczęto interpretować jako milczącą współpracę. Leander stała się symbolem artystki, która nie zapytała, nie chciała wiedzieć, po prostu pracowała. Dla nowej publiczności było to niewystarczające. Jej nazwisko zaczęło ciążyć, a filmy, choć popularne, budziły niepokój. Zarah Leander nagle znalazła się w próżni, zbyt związana z dawnym systemem, by być w pełni zaakceptowaną i zbyt znana, by zniknąć bez śladu. W kolejnych latach próbowała odbudować karierę, wracała na scenę, koncertowała, nagrywała płyty. Publiczność nadal reagowała emocjonalnie na jej głos, ale cień przeszłości był nie do usunięcia. Leander zrozumiała, że jej największy atut, akceptacja władzy, stał się jej największym obciążeniem. Nie została zniszczona wprost, lecz zamknięta w narracji, z której nie było wyjścia. Christina Soderbaum była dokładnie tym, czego potrzebował aparat władzy. Młoda, jasnowłosa, o niewinnej urodzie i spojrzeniu, które łatwo dało się wpisać w pożądany ideał kobiecości. Jej kariera nie wybuchła przypadkiem, została precyzyjnie zaprojektowana. W czasach, gdy kino pełniło funkcję narzędzia kształtowania emocji mas, Soderbaum stała się ekranową projekcją czystości, poświęcenia i posłuszeństwa. Publiczność widziała w niej dziewczynę z sąsiedztwa, władza, idealny nośnik treści. Od pierwszych ról była obsadzana w podobnym schemacie, młoda kobieta rozdarta między uczuciem a obowiązkiem, gotowa ponieść ofiarę w imię wyższych wartości.
Te filmy nie były tylko opowieściami, były lekcjami. Soderbaum nie grała charakterów złożonych, grała symbole. Jej ekranowe cierpienie, łzy i dramatyczne decyzje miały wzruszać i jednocześnie normalizować przekaz, który stał za kamerą. Z czasem stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy epoki, a jej popularność rosła proporcjonalnie do zapotrzebowania systemu. Za zamkniętymi drzwiami nikt nie pytał jej o ambicje artystyczne. Nie oczekiwano od niej sprzeciwu ani refleksji, oczekiwano powtarzalności. Każda kolejna rola utwierdzała widzów w przekonaniu, że właśnie tak powinna wyglądać właściwa kobieta. Soderbaum była nagradzana, promowana i chroniona, ale tylko tak długo, jak długo spełniała oczekiwania. W tym układzie nie było miejsca na rozwój ani na zmianę wizerunku. System nie inwestował w aktorkę, inwestował w ikonę. Po wojnie wszystko, co wcześniej było atutem, stało się obciążeniem. Filmy z jej udziałem zaczęto postrzegać nie jako dzieła kultury, lecz jako dokumenty kompromisu. Soderbaum nie była oskarżana o jawne zaangażowanie polityczne, ale to nie miało znaczenia. Jej twarz była zbyt dobrze znana, zbyt silnie związana z jednym okresem. Publiczność, która wcześniej ją uwielbiała, odwróciła wzrok. Nowe kino nie miało dla niej miejsca, nie potrafiło jej zobaczyć inaczej. Próby powrotu kończyły się niepowodzeniem. Aktorka, która przez lata była wszechobecna, nagle stała się niewygodna. Nie pasowała ani do narracji winy, ani do narracji odnowy. Zrozumiała wtedy brutalną prawdę. W świecie, w którym kariera jest budowana przez system, nie ma neutralnych ról. Nawet milczenie i posłuszeństwo zostawiają ślad, którego nie da się zmyć. Hildegard Knef była przeciwieństwem aktorki, którą system chciał widzieć na ekranie. Nie miała w sobie potulności ani gotowości do podporządkowania się cudzym oczekiwaniom. Była inteligentna, ironiczna, świadoma własnej wartości i, co w powojennych Niemczech okazało się grzechem, odważna. Jej kariera po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rozwijała się w momencie, gdy kraj próbował odbudować nie tylko miasta, lecz także moralny porządek. Kino miało pomagać zapomnieć. Knef natomiast przypominała, że zapomnienie bywa wygodne, ale nie zawsze uczciwe. Początkowo była symbolem nowego początku. Młoda, wyrazista, różna od aktorek epoki propagandy. Publiczność widziała w niej świeżość i autentyczność, a branża – potencjał międzynarodowy. Gdy wyjechała do Stanów Zjednoczonych i zaczęła próbować sił w Hollywood, wydawało się, że jest na dobrej drodze do światowej kariery. Jednak prawdziwy punkt zwrotny nastąpił nie za oceanem, lecz po powrocie do Europy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Knef zagrała w filmie, w którym pojawiła się naga przez zaledwie kilka sekund. Dziś byłby to epizod niezauważalny, ale wówczas wywołał eksplozję oburzenia. Prasa grzmiała o upadku moralności, politycy wypowiadali się o hańbie narodowej, a środowisko filmowe milczało. Aktorka stała się wygodnym celem.
Jej ciało potraktowano jak prowokację, a jej decyzję jak zdradę społecznego kontraktu, według którego kobieta miała być symbolem wstydu i kontroli, nie autonomii. Za zamkniętymi drzwiami nikt jej nie bronił. Skandal okazał się idealnym narzędziem dyscyplinującym. Knef nie została formalnie zakazana, ale role przestały napływać. Z dnia na dzień zrozumiała, że przekroczyła niewidzialną granicę. Nie dlatego, że złamała prawo, lecz dlatego, że złamała niepisaną zasadę: aktorka ma być wdzięczna, a nie decyzyjna. Jej odwaga została odczytana jako zagrożenie. Zamiast się wycofać, Knef zrobiła coś jeszcze bardziej niewygodnego, zaczęła mówić. Publicznie krytykowała hipokryzję branży, pisała, śpiewała, opowiadała o presji, jakiej poddawane są kobiety. Dla wielu stała się symbolem bezczelności, dla innych głosem, który wyprzedził swoje czasy. Ale system nie lubi tych, którzy demaskują mechanizmy władzy. Ostatecznie Knef musiała zbudować swoją karierę na nowo, poza głównym nurtem niemieckiego kina. Romy Schneider była marzeniem, które Niemcy i Austria chciały zatrzymać na zawsze. Młoda, piękna, obdarzona naturalnym wdziękiem, stała się symbolem niewinności i ładu w powojennej Europie. Jej rola w serii filmów o cesarzowej Sissi uczyniła z niej ikonę, nie aktorkę, lecz narodowy mit. Publiczność pokochała ją za delikatność, uśmiech, a branża szybko zrozumiała, że ten wizerunek jest zbyt cenny, by pozwolić mu ewoluować. Problem polegał na tym, że Romy nie chciała do końca życia być dziewczyną z bajki. Za zamkniętymi drzwiami oczekiwano od niej wdzięczności i posłuszeństwa. Scenariusze, które trafiały na jej biurko, różniły się detalami, ale nie istotą, wciąż ta sama młoda kobieta, czysta, dobra, pozbawiona cienia. Próby wyjścia poza schemat spotykały się z oporem producentów i doradców, którzy tłumaczyli jej, że naród jej potrzebuje i że nie wolno niszczyć wizerunku. W rzeczywistości chodziło o coś innego, o strach przed utratą kontroli nad najbardziej dochodową twarzą kina. Decyzja o wyjeździe do Francji była dla Schneider aktem desperacji i odwagi. Tam, z dala od oczekiwań rodzinnego rynku, mogła po raz pierwszy zmierzyć się z rolami kobiet z krwi i kości, pełnych sprzeczności, bólu i namiętności. Współpraca z wymagającymi reżyserami otworzyła jej drzwi do artystycznej wolności, ale jednocześnie naraziła ją na ostrą krytykę w kraju. Prasa zaczęła mówić o zdradzie, zepsuciu, upadku dawnej Sissi. Publiczność, która wcześniej ją idealizowała, poczuła się oszukana. Nowy wizerunek przyniósł uznanie krytyków, lecz odebrał poczucie bezpieczeństwa. Schneider musiała nieustannie udowadniać, że jej wybór był słuszny, mierząc się z presją, samotnością i brutalnością branży. Za zamkniętymi drzwiami nikt nie chronił jej już przed emocjonalnym wyczerpaniem.
Wolność artystyczna miała swoją cenę, brak stabilności, ciągłe napięcie i poczucie, że nigdzie nie jest w pełni u siebie. Z czasem ciężar oczekiwań, zarówno dawnych, jak i nowych, zaczął ją przygniatać. Romy Schneider stała się symbolem aktorki, która uciekła z jednej klatki tylko po to, by znaleźć się w innej, mniej widocznej, ale równie bolesnej. Jej historia pokazuje, że wyrwanie się z narodowego mitu bywa konieczne, lecz nie gwarantuje spokoju. System nie zapomina łatwo tych, którzy odmawiają grania przypisanej im roli, a wolność zdobyta zbyt późno często przychodzi wraz z wysoką ceną osobistą. Sente Berger była jedną z pierwszych niemieckojęzycznych aktorek, które naprawdę uwierzyły, że można wyrwać się z lokalnego systemu i zbudować karierę na własnych zasadach. Młoda, inteligentna i niezwykle świadoma swojej atrakcyjności, szybko zrozumiała, że uroda w kinie jest walutą, ale tylko wtedy, gdy ktoś inny kontroluje kurs. Jej wczesny sukces był efektem talentu, lecz to, co przyszło później, było już grą o znacznie wyższą stawkę. Gdy trafiła do międzynarodowych produkcji i zaczęła pojawiać się w Hollywood, wydawało się, że znalazła idealną drogę ucieczki. Amerykański przemysł filmowy oferował większe budżety, prestiż i obietnice wolności twórczej. Rzeczywistość okazała się jednak bardziej złożona. Berger szybko zauważyła, że także tam kobieta była postrzegana przede wszystkim przez pryzmat ciała i dostępności. Role przychodziły wraz z sugestiami, spotkaniami po godzinach i oczekiwaniem, że aktorka będzie nie tylko profesjonalna, ale i uległa. Za zamkniętymi drzwiami toczyły się rozmowy, których nie zapisywano w kontraktach. Oczekiwano wdzięczności, elastyczności i milczenia. Berger, w przeciwieństwie do wielu innych, nie chciała całkowicie oddać kontroli nad swoim życiem. Zaczęła stawiać granice, a to zawsze było źle widziane. Zrozumiała wtedy, że Hollywood nie jest przeciwieństwem europejskiego systemu, lecz jego bardziej elegancką wersją. Mechanizmy władzy działały subtelniej, ale równie skutecznie. Powrót do Europy nie oznaczał jednak bezpieczeństwa. Berger była już zbyt światowa, zbyt niezależna, zbyt świadoma. Dla części producentów stała się problematyczna, bo nie pasowała do tradycyjnego modelu aktorki, którą można łatwo prowadzić. Jej nazwisko wciąż przyciągało widzów, lecz propozycje ról często próbowały wtłoczyć ją w schemat seksownej ozdoby, bez realnego wpływu na narrację. Odmowa oznaczała ryzyko zawodowej ciszy. Kluczową decyzją w jej życiu było przejęcie kontroli nad własną karierą. Berger zaczęła wybierać projekty ostrożniej, angażować się produkcyjnie i myśleć długofalowo. Nie była to droga szybka ani łatwa, ale pozwoliła jej zachować autonomię. Za tę niezależność zapłaciła mniejszą liczbą ról i mniejszą obecnością w masowej wyobraźni, lecz zyskała coś, czego wielu jej koleżankom zabrakło – sprawczość.
Hanna Schygulla nie została gwiazdą masowej wyobraźni przez przypadek. Jej obecność na ekranie była inna, chłodna, zdystansowana, nieoczywista. W czasach, gdy kino potrzebowało jasnych emocji i prostych komunikatów, ona wnosiła niepokój. To właśnie dlatego stała się idealną muzą kina autorskiego. Jednak bycie muzą w świecie filmu rzadko oznacza wolność. Częściej oznacza zależność emocjonalną, artystyczną i życiową. Jej kariera była nierozerwalnie związana z jednym twórcą, który dostrzegł w niej coś, czego nie widzieli inni. Obsadzana w kolejnych filmach, Schygulla szybko zrozumiała, że nie jest tylko aktorką, jest elementem większej wizji. Jej twarz, głos i sposób bycia stały się częścią rozpoznawalnego stylu. Publiczność i krytycy zachwycali się tą symbiozą, ale za zamkniętymi drzwiami rodziło się napięcie. Bycie czyjąś muzą oznaczało oddanie kontroli nad własnym wizerunkiem. Praca na planie była intensywna i emocjonalnie wyczerpująca. Oczekiwano od niej nie tylko profesjonalizmu, lecz całkowitego zaangażowania, także poza kamerą. Granice między rolą a życiem prywatnym zaczęły się zacierać. Schygulla dawała z siebie coraz więcej, a jednocześnie coraz mniej należała do siebie. W środowisku mówiono o artystycznym poświęceniu, lecz w praktyce była to forma eksploatacji, która nie pozostawiała przestrzeni na odpoczynek czy sprzeciw. Gdy spróbowała wyjść poza przypisaną jej rolę, spotkała się z oporem. Kino autorskie, choć deklarowało wolność i bunt wobec systemu, również miało swoje hierarchie. Muza, która przestaje być dostępna, staje się problemem. Schygulla poczuła, że jeśli chce odzyskać własny głos, musi zniknąć. Odejście było jedynym sposobem, by przerwać relację, która zaczęła ją definiować wbrew jej woli. Po przerwie wróciła do kina, ale już na innych zasadach. Wybierała projekty mniej oczywiste, często poza głównym nurtem, świadomie rezygnując z dawnej pozycji. Cena była wysoka, mniejsza rozpoznawalność, mniej propozycji, brak medialnego szumu. Zyskała jednak coś, czego wcześniej nie miała – autonomię. Jej gra stała się bardziej oszczędna, dojrzała, wolna od cudzych oczekiwań. Nadia Tyler wkroczyła do świata kina z siłą, której nie dało się zignorować. Jej uroda była nowoczesna, drapieżna, daleka od niewinnego ideału, który przez lata dominował na niemieckich ekranach. Kamera ją kochała, a publiczność reagowała natychmiast. Producenci szybko zrozumieli, że mają w rękach coś niezwykle cennego, kobietę, która potrafiła przyciągać uwagę samą obecnością. Problem polegał na tym, że od samego początku widziano w niej przede wszystkim ciało, a nie pełnoprawną aktorkę. Pierwsze sukcesy przyszły szybko i spektakularnie. Tyler była obsadzana w rolach kobiet wyzywających, prowokujących, świadomych swojej seksualności. Kino potrzebowało takich postaci, zwłaszcza w okresie, gdy społeczeństwo zaczynało powoli odrzucać powojenną pruderię.
Za zamkniętymi drzwiami nikt jednak nie pytał jej, czy chce zostać symbolem erotyzmu. Wizerunek został jej przypisany, a każde kolejne zadanie miało go tylko wzmacniać. Z czasem seksapil stał się klatką. Role dramatyczne, wymagające emocjonalnej głębi, trafiały do innych. Tyler otrzymywała propozycje niemal identyczne: uwodzicielka, zagrożenie, kobieta niebezpieczna. Próby zmiany tej narracji kończyły się fiaskiem. W branży panowało przekonanie, że widz nie zaakceptuje jej w innym wcieleniu. To, co przyniosło jej sławę, zaczęło odbierać przyszłość. Presja nie ograniczała się do planu filmowego. Oczekiwano od niej określonego zachowania, wyglądu i dostępności. Bycie ikoną seksu oznaczało nieustanną obecność na bankietach, przyjęciach i spotkaniach, gdzie granica między życiem zawodowym a prywatnym praktycznie nie istniała. Odmowa bycia miłą mogła skutkować utratą sympatii decydentów. Tyler szybko zrozumiała, że jej wartość w oczach systemu kończy się tam, gdzie zaczyna się jej autonomia. Ratunkiem okazała się decyzja o współpracy na własnych warunkach. Wraz z mężem zaczęła wybierać projekty bardziej świadomie, stopniowo odsuwając się od ról opartych wyłącznie na fizyczności. Nie była to ucieczka spektakularna, lecz cicha i konsekwentna. Cena była oczywista, mniejsza obecność w kinie popularnym, mniej okładek i zaproszeń. Zyskała jednak kontrolę nad własnym życiem. Uschi Glas była jedną z tych aktorek, które widzowie znali lepiej, niż ona sama mogła się poznać. Jej kariera rozwijała się błyskawicznie, młoda, pogodna, o twarzy budzącej zaufanie, stała się symbolem lekkości i niewinnej rozrywki. Publiczność ją uwielbiała, kina wypełniały się po brzegi, a prasa chętnie pisała o dziewczynie z sąsiedztwa, która odniosła sukces. Z zewnątrz wyglądało to jak spełnienie marzeń. Za zamkniętymi drzwiami sytuacja była jednak znacznie bardziej skomplikowana. Od pierwszych dużych ról Glass była obsadzana według jednego klucza: sympatyczna, ładna, nieskomplikowana. Ten schemat szybko stał się jej znakiem rozpoznawczym i jednocześnie pułapką. Producenci wiedzieli, że publiczność reaguje na jej wizerunek pozytywnie, więc nie widzieli powodu, by go zmieniać. Każda propozycja była bezpieczna, przewidywalna i ograniczająca. Próby rozmów o rolach bardziej złożonych spotykały się z uprzejmym uśmiechem i odmową. Widzowie tego nie kupią, słyszała. Popularność, która powinna otwierać drzwi, zaczęła je zamykać. W środowisku filmowym przylgnęła do niej etykieta aktorki rozrywkowej, nieaspirującej do kina ambitnego. To był wyrok, którego nie zapisywano w żadnym kontrakcie, ale który wszyscy respektowali. Za zamkniętymi drzwiami decydenci mówili wprost, po co ryzykować zmianę wizerunku, skoro obecny przynosi zyski? Uschi Glas stała się produktem, a produkt, jak wiadomo, nie powinien ewoluować. Presja nie dotyczyła tylko ról. Oczekiwano od niej ciągłej dostępności, uśmiechu i normalności.
Aktorka miała być miła, niekonfliktowa i wdzięczna. Ambicja była mile widziana tylko wtedy, gdy nie zakłócała sprawnie działającej machiny. Każda próba wyjścia poza przypisaną ramę była odbierana jako kaprys. W świecie, który deklarował nowoczesność, kobieta wciąż miała znać swoje miejsce. Z czasem Glass zaczęła rozumieć, że jeśli chce zachować własną tożsamość, musi zmienić strategię. Nie zdecydowała się na gwałtowny bunt, wybrała drogę stopniowej niezależności. Skupiła się na pracy poza kinem popularnym, angażowała się społecznie, budowała wizerunek kobiety dojrzałej i świadomej. To nie była droga spektakularna, ale skuteczna. Zamiast walczyć z systemem frontalnie, po prostu przestała być od niego zależna. Katja Riemann pojawiła się w niemieckim kinie w momencie, gdy wydawało się, że czasy otwartej kontroli i niepisanych zakazów należą już do przeszłości. System był nowoczesny, demokratyczny, pozornie bardziej transparentny. A jednak mechanizmy władzy pozostały zaskakująco podobne. Riemann szybko zrozumiała, że największym problemem kobiety w branży nie jest brak talentu ani urody, lecz nadmiar własnego zdania. Od początku wyróżniała się inteligencją, ironią i brakiem pokory wobec autorytetów. Nie grała bezpiecznie. Wybierała role kobiet niejednoznacznych, trudnych, często niewygodnych. Publiczność ją doceniła, krytycy chwalili, ale środowisko reagowało z rezerwą. Riemann nie wpisywała się w model aktorki, którą można łatwo kontrolować. Nie zabiegała o sympatię producentów, nie budowała relacji na bankietach, nie milczała, gdy coś jej się nie podobało. To wystarczyło, by zaczęła być postrzegana jako trudna. Za zamkniętymi drzwiami pojawiły się rozmowy, których nigdy nie zapisano. Z nią są problemy, za dużo mówi, nie da się jej prowadzić. To były sygnały ostrzegawcze, które w branży znaczą więcej niż oficjalne zakazy. Riemann zaczęła dostawać mniej propozycji, zwłaszcza tych najbardziej prestiżowych. Nie dlatego, że nie pasowała do ról, lecz dlatego, że nie pasowała do układu. Niezależność okazała się cechą ryzykowną. Jednocześnie aktorka angażowała się społecznie i politycznie, głośno mówiąc o prawach kobiet, przemocy i nierównościach. Dla części środowiska było to przekroczenie kolejnej granicy. Aktorka miała grać, nie komentować rzeczywistości. Riemann świadomie złamała tę zasadę, wiedząc, że zapłaci za to zawodowo. W świecie, który deklaruje wolność słowa, wciąż istnieją tematy, których lepiej nie poruszać, zwłaszcza jeśli jest się kobietą z rozpoznawalną twarzą. Z czasem zrozumiała, że nie może liczyć na systemową ochronę. Jeśli chce pracować na własnych zasadach, musi pogodzić się z mniejszą widocznością. Zamiast walczyć o miejsce w głównym nurcie, zaczęła budować swoją pozycję obok niego, wybierając projekty niezależne, teatralne, często mniej medialne, ale uczciwe wobec niej samej. Nie była to decyzja spektakularna, lecz konsekwentna.